trzy do zera Mazur Karczew demoluje Ząbkowie Ząbki, a ze mną jest jeden z bohaterów tego meczu. Kto wie, czy nie główna postać tej potyczki, Patryk Kwaśniczko, prawy obrońca Mazura Karczew. Patryk, chyba wzięlibyście taki wynik w ciemno przed tym spotkaniem.
Tak, nie ukrywam, że wynik końcowy dla nas jest bardzo dobry. Chociaż jechaliśmy tutaj po, po zwycięstwo po ostatnim meczu, chcieliśmy kontynuować tą, tą dobrą serię. Mam nadzieję, że ta seria będzie trwała jak najdłużej i, i będziemy punktować, ponieważ te punkty są bardzo nam potrzebne.
Już od pierwszych akcentów tego meczu było widać, że jesteś obrońcą bardzo przysposobionym ofensywnie. Zsunąłeś tą prawą stroną. Pierwsza akcja, znaczy akcja, po której padł pierwszy gol, no to palce lizać. Czy to było tak, że tą piłkę miałeś tutaj przy linii środkowej i pomyślałem, a pójdę mocno do przodu, do samego końca, jak Maradona i zakończę to golem? Czy to jakby tak wyszło w praniu?
Znaczy, no te inklinacje ofensywne, nie ukrywam, mam i zawsze, zawsze ciągnie mnie do, do przodu. E, Więc jak, jak przyjąłem, zobaczyłem troszeczkę miejsca i sobie gdzieś, gdzieś, gdzieś sobie to wyobraziłem, jak to zrobię i, i w sumie wyszło idealnie.
Jeśli chodzi o drugiego gola, widziałeś, że Mateusz Kryczka jest trochę wysunięty z bramki, zdecydowałeś się na strzał. Czy była to po prostu taka decyzja chwili?
Nie, szczerze mówiąc wiedziałem, że zawodnik z mojej lewej strony już jest bardzo blisko mnie i nie mam czasu, więc musiałem od, oddać strzał. Podjąłem taką decyzję i no i się udało, więc, więc, więc duże szczęście też z mojej strony. Ale nie ukrywam, dzisiaj, dzisiaj cały zespół jest głównym bohaterem tego zwycięstwa. Nie mamy żadnych, że tak powiem, gwiazd w zespole na papierze. Jesteśmy, jesteśmy wielką jedną drużyną.
Osiem goli w dwóch meczach, sześć punktów. Czy to oznacza, że Mazur Karczew idzie po awans?
Znaczy myślę, że, że nie ma co też popadać w taką euforię. Chcemy, chcemy punktować, chcemy zdobywać jak najwięcej punktów. Cieszy fakt, że zdobyliśmy w dwóch meczach osiem, osiem bramek, ponieważ na początku tego sezonu jakoś nie, nie mogliśmy za dużo strzelić tych bramek. Cieszy też fakt, że, że drugi mecz zagraliśmy na zero z tyłu i coś zawsze tam z przodu wpadnie, nie? Także
Na koniec mam jeszcze dla Ciebie zadanie. Myślę, że najtrudniejsze ze wszystkich, jakie miałeś tutaj na stadionie. Czy potrafiłbyś prawidłowo wypowiedzieć imię i nazwisko waszego napastnika?
<laughs> Szczerze mówiąc nie, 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 nie. Mówimy do niego y, A W, także nie, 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 aż, aż tak, tak się nie zagłębiałem, nie, nie, nie.
A więc nie tylko komentat- nie tylko komentatorzy potrafią polec na e, tym nazwisku, jest to przekleństwem.
Nawet, nawet nie będę próbował.
Z pewnością przekleństwem Ząbkowi, przynajmniej na jakiś czas, będzie również e, Mazur Karczew. Patryk Kwaśniczko był z nami tutaj na Dozbud Arenie. Gratuluję jeszcze raz zwycięstwa i powodzenia.
Dziękuję bardzo.